Hej, z tej strony Cichy. Witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj mam do, dla Was wyjątkową propozycję. Jest to propozycja dla szczególnie młodszych. I to jest propozycja, jak zacząć czytać mangi, bo wielu moich znajomych pyta się: słuchaj Cichy, jak zacząć czytać mangi dla takiego dziewięcio-jedenastolatka? I tutaj pojawiają się moje propozycje. Jest to sześć propozycji mang. Siódma propozycja, którą będziemy omawiać, to będzie w sumie historia mojej kolekcji, od czego to się zaczęło, a zaczęło się od tego komiksu, który widzicie za, za mną, Marvela, czyli Wojna Domowa. Pewnie znacie film Civil War. Nasze polskie tłumaczenie to jest Wojna Bohaterów, chociaż Wojna Domowa bardziej tu pasuje. I to jest na podstawie tego komiksu. A co to za propozycje te mangi? Czy naprawdę to jest dla dzieci takie godne polecenia? Nie obawiajcie się, manga to nie jest nic złego, wręcz polecałbym na początek na przygód, bo dzieci będą coraz ciekawsze, ale o tym za chwilę. Intro i zaczynamy. Witam ponownie po intrze. Mam nadzieję, że się podobało, bo nadal kombinuję z tym intro. Ok, zaczynamy omawiać najpierw, myślę, dla dzieci, czyli co polecić takiemu dziewięcio-jedenastolatkowi, czy nawet trochę starszemu. Jakie to są propozycje? Słuchajcie, za mną, jak widzicie, jest sześć pozycji mang. Siódma to jest, jak, tak jak mówiłem, Marvel, Wojna Domowa, ale o tym później. Jakie to są propozycje? Otóż pierwsza propozycja, którą sięgniemy, teraz pozwólcie, że sięgnę po nią. Ja to Wam przybliżę, tutaj będzie oczywiście print screen, żeby zobaczyć, jak to wygląda, bo myślę, że teraz światło się odbija i więc nie możecie zobaczyć pełnego tytułu, ale to jest Jak leczyć magiczne stworzenia, dziennik medyczny, e, medycyny magicznej. O czym to jest? Pozwólcie, że Wam przeczytam okładkę. W czasach, gdy ludzie rezygnują z dawnych wierzeń, a płomienie kaganka wiedzy rzucają światło na kryjące się w mrokach tajemnice, magicznym stworzeniom pozostaje tylko czekać na zagładę. Nie wszystkim jednak się to podoba. Podchodzącej z jednej nielicznych już rodzin magów, nastolatka o imieniu Ziska z całego serca pragnie pomóc niezwykłym zwierzętom i pod skrzydłami zdolnego weterynarza Niko poszukuje sposobu na wykorzystanie swoich zdolności. Wierzy, że kiedyś uda jej się uratować choćby jedno życie. Oto historia o wymierających magicznych stworzeniach, a także o młodej dziewczynie i lekarzu, którzy próbują je ocalić. Jak usłyszeliście, jest to manga w sumie weterynarzu, <laughs> można powiedzieć, i o jej pomocnicy Zisce, która pomaga leczyć zwierzęta, nie tylko te normalne, ale i te magiczne, jak słyszeliście.
Czy jest pole- godna polecenia? Owszem, bo dla mnie jest bardzo przejmująca, bo lubię zwierzęta, kocham je, <laughs> więc jeszcze dochodzą do tego magiczne zwierzęta, które naprawdę umierają ze względu na to, że ten świat rzeczywisty, ten przemysłowy, który jest zawarty w tej mandze, tak naciera na ten świat magiczny, że zaczyna go wypierać i te zwierzęta nie mają się gdzie podziać i nieraz są bardzo poszkodowane, szukając swojego środowiska, swojego jakiegoś przybytku takiego, żeby się zadomowić i tam żyć. I w sumie troszkę to się przekłada na nasze teraźniejsze życie, w sensie takie, że ono zaciera nam to, co jest nieraz dla nas ważne. Ten wyścig szczurów nieraz w miastach, czy po prostu nacisk na, wiecie, no sam jestem tego dobrym przykładem, dom, praca, dom, praca, no i zapominamy, jak ja to mówię, patrzeć na przykład w gwiazdy. Zatrzymać się na chwilę, przemyśleć. O tym jest ta manga. O tym, żeby pamiętać o tym, co miało się kiedyś i nie stracić tego, co mieli nasi dziadkowie, a my tracimy powoli ze względu na szarą rzeczywistość. Pamiętajmy o tym i to jest bardzo pole- do polecenia manga i uwierzcie mi, warto przeczytać. Jeśli nie, jesteście nadal przekonani, spróbuję Wam znaleźć link do przynajmniej pierwszych rozdziałów. Z ciekawości sobie zobaczycie, jeśli Was zaciekawi. Są chyba w tym momencie piąta czy szósta manga, tom mangi tej, więc godne polecenie jak najbardziej. Polecam tą mangę i zapraszam do przeczytania. Ok, to mamy z głowy. To jest następne. Następne mamy, o, mój konik, jeśli chodzi o to, Atelier, spiczaste kapelusze. Jeśli ktoś lubi Harry'ego Pottera i świat w nim zawarty, to jest godne polecenia, ale o czym jest? Pozwólcie, że znowu przeczytam. Koko od najmłodszych lat pragnęła zostać czarodziejką. Niestety z magii mogą korzystać jedynie osoby posiadające w tym kierunku wrodzone predyspozycje, zaś czarodzieje pilnie strzegą swych sekretów. Koko porzuca więc marzenia i wiedzie spokojny żywot u boku matki. Wszystko się zmienia, kiedy do wioski przybywa czarodziej. Dziewczyna podpatruje rytuał rzucania zaklęcia i postanawia go powtórzyć. Jednak nie zdaje sobie sprawy, jak tragiczne skutki może przynieść nieumiejętne korzystanie z magii. Oto niesamowicie klimatyczna i przepięknie narysowana opowieść, która z pewnością zainteresuje wielbici-, wielbicieli fantasy, a w szczególności fanów ha- Harry'ego Pottera, tak jak mówiłem, daje się wciągnąć w cudowny świat pełen magii, tajemnic i przygód. Tak jak słyszeliście, jest to niezwykła, to jest nasza główna bohaterka, jeśli nie widać, ja tutaj znowu dam print screena.
I o młodej adepcie magii, która myślała, że nie ma predyspozycji, ale to się wszystko zmienia oczywiście. Nie będę wam zdradzał dalszego ciągu. Jest to niesamowita przygoda, jest naprawdę tak tu przedstawiona, rysunki są tak piękne. Jako manga oczywiście nie ma kolorów, to można nawet odczuć wyobraźnią te kolory, które tam są, ten świat, te spiski można nawet powiedzieć, które i tajemnice, które są tam zawarte. Jest to niesamowita przygoda, naprawdę wam polecam, szczególnie dla fanów Harry'ego Pottera. I jeśli tęsknicie za magią i czarodziejstwem w Hogwarcie, to tutaj jej macie dużo, dużo więcej. I zapraszam, jak tak jak mówię, nie jesteście przekonani, postaram się znaleźć pierwsze rozdziały i wam podesłać poniżej. Mam nadzieję, że was zaciekawi, bo dla mnie to jest konik, jeśli chodzi o mangi. Ok, lecimy z następnym i o, to myślę, że wielbiciele anime znają jak najdo- bardzo dobrze, czyli Iruma w szkole demonów. O czym to jest? Jest to, jak nam pisze tutaj wydawnictwo, fantastyczna opowieść o pełnym piekielnych przygód życiu w szkole dla demonów. Niech was nie zmyli, drodzy rodzice, że to jest o demonach, bo to jest normalna manga, nie jakieś tam okultyzmy czy coś. Jest to normalna manga o szkole, tylko że w świecie, no tak jak mówią, demonów. I o czym nam tutaj opowiada? Opowiada nam o tym typowym nastolatku, który niestety jego przygoda się zaczyna dość przykro, czyli zostaje sprzedany tytułowowi e, demonowi. I co się okazuje? Ten demon chce po prostu, żeby był jego wnuczkiem. Jego predyspozycje w szkole, oczywiście jako człowieka w szkole demonów, są dość zabawne i niezwykłe, godne polecenia. Niestety nie widzę tutaj dość opisu, żeby wam polecić, ale mam nadzieję, że znajdę to pierwsze rozdziały, tak jak mówiłem w poprzednich, yy, godne polecenia i przeczytania. Jeśli wam się spodoba, no to oczywiście polecam, jeśli nie, no to odłóżcie na półeczkę na kiedy indziej, ale zapiszcie sobie, bo warte polecenia Iruma w szkole demonów, żeby przeczytać, bo to jest o typowym, tak jak mówię, nastolatku, który ma problemy w szkole, ale w dość <laughs> niezwykłej szkole, gdzie znajduje swoich przyjaciół. Problemy ma takie same jak myślę każdy inny w naszym wieku wtedy, czyli na przykład e, Jak się odnaleźć w społeczeństwie szkolnym, gdzie się należy i szuka swojego miejsca i dzięki temu, że szuka, inspiruje innych uczniów, którzy stają się jego przyjaciółmi. Naprawdę polecam. Ok, nie tracąc czasu, lecimy dalej. Co tu mamy? My Hero Academia. Tak samo myślę, że wielbiciele anime tego w szczególności e, odnajdą się tu jak najlepiej. E, o czym opowiada? No, jak sam tytuł wskazuje, My Hero Academia, czyli to jest po prostu Akademia Bohaterów, ale nie o tym. Jesteś, wyobraźcie sobie nasz świat, ale trochę już innym, że każdy posiada jakieś supermoce. I to trwa już od pięćdziesięciu lat. Każdy, że tak powiem, już się utożsamił, nic to jest dla nikogo dziwnego, że ktoś posiada dodatkowe ręce, czy na przykład umie latać, czy umie zrobić się po prostu gigantyczny, ale że każdy posiada supermoce, te, ci dobrzy, to i ci źli, to są ich superłotrzy. I o tym jest ta manga, czyli jak chłopiec, który nie posiadał daru, bo tak, w tej rzeczywistości ludzie, którzy nie posiadają daru, są e, bardziej wykluczeni ze społeczeństwa niż na przykład ludzie posiadający dar, bo są ewenementem w skali światowej, bo to już rzadko kiedy ktoś się rodzi bez daru. I chłopiec, który nie posiadał daru, otrzymuje go po to, żeby stać się symbolem pokoju i żeby uczyć się właśnie w tytułowej akademii, żeby stać się superbohaterem. Tam oczywiście poznaje swoich przyjaciół, po drodze oczywiście pojawiają się super złoczyńcy, którzy też e, oczywiście mają swoje plany. Czy to jest dla Was dobre? Zobaczcie sami. Oczywiście polecam jak najbardziej, bo jest to obowiązkowy, myślę, tytuł. Nie chcę za dużo zdradzać, bo jest to tytułowa manga. Myślę, że już na Netflixie niektórzy oglądają. Jeśli nie, to zobaczcie sobie, pierwsze dwa sezony są tam. Jeśli Wam nie przypasuje, mam dla Was inne propozycje, na które zapraszam. Tak czy inaczej, My Hero Academia i Szkoła Bohaterów jest godne polecenia. Dla mnie, no bomba, na pewno nie zawiedziecie się na tej mandze. Lecimy dalej. Co jest dalej? Co mamy tutaj? O, to też jest przyjemna manga. Jest to manga Odrodzona jako czarny charakter w grze otome, gdzie wszystkie ścieżki prowadzą do złego zakończenia. Nie ma tu złego zakończenia. <laughs> Przynajmniej na razie. Jest to opowiadająca się o tytułowej bohaterce, ale momencik, przeczytam wam, o co chodzi. Odrodziłam się jako czarny charakter w grze otome, Katarina.
Jedynymi zakończeniami, jakie mnie czekają, są wygnanie z kraju albo śmierć. Czy mój los został już przypieczętowany? Zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby uniknąć tej katastrofy. Oto początek komedii romantycznej o oszukiwaniu przeznaczenia. Tak jak usłyszeliście, komedia romantyczna, no, można tak powiedzieć, że to jest komedia romantyczna, ale jest to bardzo przyjemna manga, w której się oczywiście dowiadujemy, że tytułowa bohaterka ze swojego, naszego świata rzeczywistego prze-, przechodzi jakby do swojej ulubionej gry jako czarny charakter i próbuje uniknąć zakończenia, które jest tragiczne, no tak jak słyszeliście, czyli albo wygnanie, albo śmierć. No nie są to zbyt miłe opcje, ale nie bójcie się, nie ma żadnego rozlewu krwi czy coś. Jest to po prostu przyjemna manga, którą się czyta tak na jednym wciągnięciu oddechu, czyli na przykład, no kurczę, no fajne, no co jest dalej, co jest następne, no. Może to się wydać niektórym nudne, rozumiem to oczywiście, bo jest manga zbyt spokojna, ale na sam początek przygody z mangami jak najbardziej polecam, bo to jest tytułowy isekai, czyli odradzamy się gdzieś w jakimś innym świecie lub po prostu tak jak tutaj w grze. Jest to naprawdę dla mnie godne polecenia z tego względu, że jest trochę innym podejściem, w sensie takim unikaniem danego przeznaczenia, ale przeznaczenia tak, w którym naprawdę nawet bohaterka nie umiała sobie nawet przewidzieć, bo cały czas bała się o siebie. Na szczęście wszystko na pewno skończy się w tym tomie szczęśliwie i nie bójcie się, jest to na pewno coś, co możecie spokojnie dać swoim dzieciom do przeczytania i na pewno się nie zawiedziecie. Ok. I mój konik na koniec, jeśli chodzi o mangi, jest to Wielki Strażnik Biblioteki. O czym jest Wielki Strażnik Biblioteki, proszę Państwa? Nie wiem, czy jest opis tutaj. Chętnie bym wam przeczytał, ale raczej nie ma. Nie ma? No niestety nie ma. Ok. O czym jest Wielki Strażnik Biblioteki? Wielki Strażnik Biblioteki jest o chłopcu, który tutaj widzicie. Mam nadzieję, że się światło nie odbija, jeśli nie, będzie jak zwykle print screen. Jest o chłopcu, który lubi czytać książki. Jest oczywiście, zaczynamy w małej wioseczce, gdzie jest biblioteka, ale do której nie ma wstępu. A dlaczego? Nie ma wstępu dlatego, że jest półelfem. Niestety w tym świecie jest dość jawna dyskryminacja, jeśli chodzi o mieszanie ras. I no jest to dość przykre na początku widzieć takiego małego chłopca, gdzie dyskryminuje, ale nie bójcie się.
Wszystko się wyjaśnia, wszystko się oczywiście dobrze kończy. On w końcu zdobywa to przejście jakby <laughs> do biblioteki, bo wykonał, no nie ukrywając, uratował komuś życie, dlatego tam mógł już chodzić swobodnie. Wszyscy oczywiście go przepraszają i tak dalej, i tak dalej. Ale co się dzieje? Czemu on, tu jest napisany Wielki Strażnik Biblioteki, skoro trafił do jednej małej biblioteczki? Otóż w tym świecie bibliotekarze są czymś wyjątkowym. Są jakby takim mm, strażnikami nie tylko wiedzy, ale i strażnikami pokoju. Tam w tym świecie docenia się tą wiedzę, którą po prostu oni pilnują, którzy dzięki temu mogą wykorzystać magiczne zdolności, żeby pilnować pokoju. Jest to bardzo przyjemna manga, którą się czyta. Co śmieszne, pierwszy tom na końcu pisze, że jest prologiem tylko. Czyli od drugiego tomu zaczyna się dopiero zabawa. Ale kontynuując. I, i kontynuując, że są strażnikami pokoju, mają magiczne zdolności bibliotekarze i docenia się ich wiedzę i ich wielozadaniowość. A dlaczego? Bo tytułowy bohater, nie będę zdradzał szczegółów, sami się przekonacie, o oczywiście jego imieniu. Tytułowy bohater chce zostać bibliotekarzem i chce rozprowadzać tą wiedzę na inne oczywiście kontynenty i tak dalej. W dalszych tomach uczymy się, jak bibliotekarze dbają o archiwalne tomy i o książki ogólnie. A dlaczego o tym mówię? Bo ja no, studiowałem bibliotekarstwo oczywiście nie do końca, ale skończyłem też archiwistykę związaną z książkami. I co mnie zaskoczyło? Że manga porusza naprawdę istotne tematy, które naprawdę się wykonuje w archiwistyce i w bibliotekoznawstwie, w którym naprawdę się te czynności wykonuje. I to nie jest przekłamanie na potrzeby mangi czy komiksu. Jest to naprawdę, tak się to robi. No, przynajmniej w zbliżonym momencie tak się to robi, że naprawdę tak się archiwuje zabytkowe książki, tak się dba o te książki. Są ważne książki, które są drzeworytami, miedziorytami i tak dalej, o pergaminy i różne takie. No naprawdę, naprawdę mnie zaskoczyła ta manga z podejściem rzeczywistym do materiału. Więc jeśli nie macie nic ciekawego do czytania, Wielki Strażnik Biblioteki jest dla Was i to jest naprawdę część tego, co opisałem, jest częścią jego przygód, bo oczywiście to jest książka też, e, książka, komiks też podróży, gdzie spotyka różne przeciwności losu i uczy się nowych rzeczy. I naprawdę polecam, jest teraz aktualnie trzeci tom, więc naprawdę będziecie zajęci oglądaniem i czytaniem tego. I co ważne, zauważyłem w tym, w tej mandze, to się czyta jak książkę. A dlaczego jak książkę? No jak manga jak książkę? Co ty mówisz? Cichy, kurde. No to się czyta jak książkę, w sensie wszystko, co macie tam pokazane, można spokojnie opisać w książce, czyli piękne widoki, gdzie się bohater aktualnie znajduje. Oczywiście to się dotyczy, może się dotyczyć większości mang, ale to byłoby tak łatwe w opisaniu, to co się dzieje tam, że naprawdę nie byłoby problemu przełożenia z tym na książkę w porównaniu do innych mang. Bo wiecie, w niektórych mangach automatycznie akcja się dzieje, coś tam, wybuchy i tak dalej. Czy na przykład y, przerzucamy się z jednego kadru na drugi. To oczywiście też można opisać w książce. Ale tu na przykład zaczyna się manga od wschodzącego słońca, poranku, w małej chatce. Wszystko można opisać bardzo łatwo i bardzo prosto i to naprawdę można by było łatwo czytać jako książkę. Dlatego mój konik, Wielki Strażnik Biblioteki. Zamawiajcie, bo jest naprawdę warto. Jeśli nie, to jeśli znajdę gdzieś na internecie pierwsze rozdziały, też Wam gdzieś podrzucę pod spodem tego filmiku. Ok. Kończąc mangi, bo już chyba nam nic nie zostało, tak? Nic. No nic. E, kończąc mangi, to są naprawdę dzieła, które można spokojnie dać dzieciom. Jedne, bo jeszcze w mojej kolekcji jest kilka pozycji, ale nie chcę, żeby ten trwał filmik <laughs> godzinę, więc zakończmy temat mangi. Wszystkie oczywiście tytuły będą pod spodem i godne polecenia. Naprawdę ze spokojem mogę Wam powiedzieć, że mogą czytać to dzieci, bo dzięki temu rozbudzicie ich wyobraźnię i ciekawość. Ok, kończąc temat mang, zaczynamy wojnę domową. Wojna domowa jest dla mnie niezwykłą pozycją. I pewnie kojarzycie go z Avengersów Civil War, czyli inaczej Wojna Bohaterów na nasze, ale to według mnie powinna być Wojna Domowa. I oczywiście tam był Ultron. I nie, Ultron nie był w Avengersach. Akurat wtedy było to o Zimowym Żołnierzu, tak, przepraszam, pomyliłem części. Było to oczywiście, bo to był Kapitan Ameryka, tak czy inaczej. Tak? No już nie pamiętam, przepraszam, jak pomyliłem. Nieważne. Tak czy inaczej, nasi marvelowscy bohaterowie w, M- w M C U, czyli w uniwersum filmowym, walczyli między sobą, czyli tak jak jest w komiksie, czyli Kapitan Ameryka kontra Iron Man. Walczyli o to, O Zimowego Żołnierza, tak, o Zimowego Żołnierza. Tam poróżnili się i tak dalej, i tak dalej. Kapitan Ameryka się pokłócił z Iron Manem. Tam walczyło chyba dziesięciu czy ośmiu bohaterów na krzyż. Dawno nie oglądałem, więc jak coś przekręcam, to przepraszam. I to było troszkę zawiedzeniem dla mnie, bo jak moja kolekcja zaczęła się od tego komiksu Marvela. Dlaczego? Otóż od tytułowego filmowego uniwersum Woj- e, Civil War, tym się różni ten komiks, że tutaj nie walczy ośmiu, czy dziesięciu, czy dwunastu bohaterów. Tutaj walczą wszyscy bohaterowie, którzy wam przyjdą do głowy. She-Hulk walczy z Spider-Man, no też oczywiście był tam. Iron Man walczy, nawet X-Meni walczą. No, tam się multum bohaterów, za przeproszeniem, leje, żeby po prostu udowodnić swoją rację. A o co się leją? Leją się o rejestrację bohaterów do e, ustawy, którą chcą wprowadzić, oczywiście za zgodą Ironmana, który popiera to rejestrację. Ale o co chodzi? Czemu nagle wszyscy chcą, żeby bohaterowie się zarejestrowali? Otóż dlatego. Słuchajcie. Uniwersum Marvela zmienia się. Po tragedii, która miała miejsce w Stamford, coraz częściej zaczęły pojawiać się głosy popierające uchwałę ustawy o rejestracji superbohaterów. Nowe prawo zmuszałoby wszystkich zamaskowanych posiadaczy supermocy do ujawnienia rządowi swojej tajnej tożsamości. Wśród największych bohaterów Stanów Zjednoczonych dochodzi do coraz poważniejszej różnicy zdań na ten temat. Decyzje podjęte przez każdego z nich na zawsze zmieni ich życie. Jak słyszeliście, rejestracja bohaterów nie, po, nie, nie kończy się na tym, że zarejestrują się jako superbohaterowie i będą odprowadzać od tego podatki. Nie, mają jeszcze na dodatek ujawnić swoją tajną tożsamość. Jest to dość niezwykłe podejście, bo jeśli ujawnią swoją tajną tożsamość, to wtedy no, ktoś może dostać te dane i wtedy ich gnębić no, po prostu jako zwykłych ludzi. Tak jak na przykład Peter Parker, który zawsze pilnował swojej tajnej tożsamości, jak na, może kojarzycie, że po prostu nie chciał nigdy ujawniać, że jest Spider-Manem. A tu w tym komiksie wychodzi przed tłum reporterów, Spider-Man ściąga maskę. Siema, jestem Peter Parker. No uwierzcie, dla mnie, jak to czytałem pierwszy raz, to było wow, no co ty.
No i to było dziwne, no Peter jak oczywiście yy, popiera Ironmana, ujawniając swoje tożsamości, Kapitan Ameryka nie jest za tym. Ale dobra, co się stało z tym Stamford, żeby, że po prostu oni chcą tej rejestracji? Oczy, zdradzając wam mały spoiler, stało się to, grupa młodych superbohaterów podeszła dość nieprofesjonalnie do uwolnienia zakładników z rąk złoczyńców. Skutkiem tego był mega wybuch, który zabił naprawdę wielu osób, osoby. I dlatego ta ustawa no, była tak głośna. Oczywiście po cichu się też mówiło o tej, ale nabrzmiała bardziej po tej tragedii. No i tutaj się wywiązało niestety niesnaski pomiędzy Kapitanem Ameryką, który nie chciał tej ustawy, a Iron Manem, który chciał. No ale dobra. Nie spoilerując wam dalej, bo co, co się działo, kto wygrał w końcu tą wojnę domową, nie będę wam mówił. Ale czemu uważam ją za początek mojej kolekcji? Bo słuchajcie, i czemu to dla mnie będzie super pomysłem, jeśli chcecie zacząć swoją przygodę z Marvelem. Otóż ja kupując ten komiks, nie miałem pojęcia, bo mnie zaciekawił opis, co się w nim znajduje. Gdy go przeczytałem, to było tak jak <laughs> mówiłem przy Peterze, było takie wow. Ale szukałem po internecie, co było dalej, co było przyczyną tego, że po prostu oni tak postąpili. Jakie komiksy kontynuowały tą opowieść. No i akurat się <laughs> zdarzyło, że to, co widzicie za mną, czyli wielka kolekcja komiksów Marvela, też star- może nie startowała, chyba była w trakcie nawet, i zacząłem to kupować. I tak się zaczęło. Tutaj jeden komiks, tu drugi, tu trzeci. Tutaj dowiedziałem się, że jeszcze Marvel jest now. Yy, jeszcze wydaje tutaj komiksy, o akurat o Spider-Manie, tutaj, tu. Zanim się obejrzałem, no widzicie. <laughs> No i było to pozamiatane. Okej. Kończąc to, bo nie chcę, żeby was przynudzać, zapraszam do czytania tych pozycji, naprawdę warto i myślę, że nie zanudzicie się tym moim gadaniem. Oczywiście, jeśli możecie, zostawcie lajka, suba, komentarz, ja tu byłem. I przypominam, bo już mamy siedemdziesiąt trzy subskrypcje i chciałbym, żebyśmy dociągnęli do stu, bo jeszcze mamy konkurs, który już naprawdę wisi w powietrzu od dwóch miesięcy i jedynym warunkiem to jest sto subskrypcji. Jest sto subskrypcji, odpalamy konkurs, nie ma problemu. Więc zapraszam Was do polajkowania, zostawiania komentarzu, że tu byłeś i że Ci się podobało co Ci się podobało, co nie. Od razu Was też przepraszam za dźwięk, bo oczywiście skleroza nie boli i zapomniałem mikrofonu, więc dzisiaj będzie taki troszkę mało co ciekawy dźwięk, ale mam nadzieję, że znośny. Dzięki za uwagę, zapraszam i na razie.